Dzisiejszego poranka smoczek Zibi obudził się wyjątkowo wcześnie. W jego przytulnej jaskini panował ciepły półmrok, a na ścianach migotały delikatne złote refleksy. Zibi przeciągnął się mięciutko i westchnął z uśmiechem. Coś w powietrzu było inne niż zwykle. Jakby daleko, bardzo daleko, ktoś grał spokojną melodię, tak miękką, że przypominała kołysankę szeptaną przez sam wiatr. Zibi przysunął się do wejścia jaskini i nasłuchiwał. Melodia była coraz wyraźniejsza. Ciepła, przyjazna, wabiąca. Smoczek uniósł głowę, a jego złote oczy zabłyszczały ciekawością. Postanowił sprawdzić, skąd pochodzi ten niezwykły dźwięk. Gdy tylko wyszedł na zewnątrz, powitało go pastelowe niebo i miękkie światło poranka. Wtedy obok niego rozbłysła znajoma, jasna iskierka. To była Kropelka, jego mała, świetlista przyjaciółka pulsująca ciepłem. Zibi, też to słyszysz? Zapytała cichutko. Tak, to brzmi jak wołanie tęczowego lasu, odpowiedział smoczek, spoglądając w stronę kolorowych drzew. Kropelka uniosła się wyżej, a jej światło zatoczyło miękki krąg. Chodźmy tam razem. Las chyba potrzebuje naszej pomocy. Zibi skinął głową i ruszyli w drogę. Każdy ich krok prowadził w głąb tęczowej doliny, gdzie drzewa pulsowały delikatnymi barwami, raz pastelowo-różowymi, raz jasno-błękitnymi, a czasem złotymi jak poranne słońce. Melodia była coraz silniejsza, jakby las oddychał muzyką. Wkrótce dotarli do mostu świetlików. Setki drobnych świetlików uniosły się w powietrze, tworząc ścieżkę z maleńkich, świecących kropeczek. Chodźcie, chodźcie! Brzęczały radośnie, wirując wokół Zibiego i Kropelki. Smoczek uśmiechnął się szeroko i przeszedł po świetlistej drodze, czując pod łapkami miękkie ciepełko. Po drugiej stronie mostu czekał zaczarowany strumyk. Jego woda połyskiwała jak płynne mleko i wydawała dźwięki, jakby ktoś grał na maleńkiej harfie zakopanej pod taflą. Zibi zatrzymał się na chwilę, urzeczony harmonią lasu, ale wtedy zauważył coś niepokojącego. Strumień na moment przygasł, a melodia zadrżała, jakby miała zaraz zniknąć. To chyba nie jest tylko zwykła melodia, wyszeptała Kropelka. Gdy dotarli głębiej, tęczowy las zaczął poruszać się delikatnie, jakby przemawiał własnym językiem.
Drzewa kołysały się synchronicznie, a ich liście szumiały. Dziękujemy, że przyszliście. W samym sercu lasu stał ogromny, półprzezroczysty kryształ. Oddychał światłem, jaśniał przy każdym dźwięku melodii, a gdy światło przygasało, muzyka stawała się cichsza. To tam Zibi i Kropelka spotkali małe leśne duszki. Były pastelowe, miękkie jak chmurki, a jednak wyraźnie zmartwione. Zibi, Kropelka, dobrze, że tu jesteście, wołały duszki, otaczając ich w kręgu. Melodia lasu słabnie. Jeśli zniknie, cały las zapadnie w głęboki sen, bardzo głęboki. Zibi spojrzał na kryształ, który na chwilę całkiem przygasł. Światło drgnęło tylko ostatnim cichym błyskiem. Smoczek zamknął oczy. Oddychał głęboko i spokojnie, czując, jak serce lasu bije razem z jego własnym. Po chwili otworzył oczy i powiedział szeptem: Wiem, co możemy zrobić. Zaśpiewam moją smoczą kołysankę. A wy połączcie ją z melodią lasu. Kropelka uniosła się wysoko, zaczynając pulsować jasnym, pastelowym blaskiem. Duszki ustawiły się dookoła kryształu, gotowe pomóc. A Zibi zaczął nucić. Powoli, miękko, tak jak nucił, kiedy był małym smoczkiem. Jego melodia była ciepła i otulająca, jak kocyk w zimowy wieczór. Kropelka dodała do niej swoje delikatne dźwięki światła, a duszki swoje drobne głosiki, które brzmiały jak wiatr dzwoniący o szklane kuleczki. Kryształ zadrżał, rozjaśnił się, a potem rozbłysnął ogromną falą pastelowych kolorów. Cały tęczowy las zapłonął miękką tęczą. Świetliki zatańczyły w powietrzu, strumień zagrał jak harfa, a drzewa kołysały się radośnie, jakby tańczyły z wdzięczności. Udało się, zapiszczał najmłodszy duszek. Melodia wróciła, las znowu żyje. Kropelka podleciała do Zibiego i musnęła go swoim światłem, jakby dawała mu świetlisty uścisk. Zibi uśmiechnął się spokojnie. Czuł ciepło bijące z lasu, jakby cała natura dziękowała mu za pomoc. Gdy dzień zaczął powoli gasnąć, Zibi i Kropelka wrócili w stronę jaskini. Melodia lasu towarzyszyła im całą drogę. Miękka, kołysząca i spokojna jak sen. Smoczek położył się w swojej jaskini. Otuliło go ciepłe światło zachodu. Westchnął z zadowoleniem, czując, że dziś wydarzyło się coś naprawdę wyjątkowego. A melodia tęczowego lasu jeszcze długo, bardzo długo brzmiała jak najpiękniejsza kołysanka, która szeptała. Dziękujemy, Zibi, dobranoc.